Hejka, witam Was w kolejnym filmie. Tym razem będzie poranna rutyna, więc Was zapraszam.
My girl, my girl, my girl. You will be my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my world, my world, my world, my world. You will be my girl.
Każdy mój ranek jest inny, ale staram się dbać o twarz. Zawsze zaczynam płynem micelarnym. Ja jedynie używam z Garnier, dobra? Więc biorę płatek kosmetyczny i nalewam oraz staram się dokładnie wyczyścić twarz. Przy okazji zapalam światło, abym widziała dokładnie swoje niedoskonałości na twarzy. Przed nałożeniem ogólnie czyszczę ręce, żeby było lepiej, i odkładam właśnie produkt. I teraz mam z firmy Today żel do mycia twarzy. Oczywiście moczę twarz. Rozprowadzam tą wodę po całej twarzy. Biorę odrobinkę żelu do twarzy, rozsmarowuję go na dłoniach i potem rozsmarowuję go na całej twarzy, starając się nie zostawiać białych śladów. Między jednym a drugim produktem wypłukuję twarz. Tutaj używam pianki z Evelina, która bardzo fajnie się rozprowadza. Oczywiście dokładnie, żeby nie zostawić jakichś śladów. Zawsze ją kilka, kilka, kilka razy rozmarowuję i lubię też poczekać ileś tam sekund, minut, aby to po prostu składniki właśnie z tej pianki wchłonęły się w twarz. Tutaj mam tonik w sprayu z Ziai, który rzadko, rzadko używam. Dzisiaj użyłam ze względu na to, ile miałam czasu. Muszę go zawsze spryskać na ten płatek i patrzcie, jak ten pies ma taj. Jest chyba obrażony. Następnie przechodzę do śniadania. Dzisiaj było jajko po turecku i tutaj widzicie, że <laughs> Usuwam skórkę czosnku. W śniadaniu zawsze staram się, aby był jakiś smaczny czy coś. Często są pieczone owsianki, ale też albo omlety, ale staram się jeść różne. A tutaj nie wiem, z moim otwieraniem czosnku jest śmiesznie. I przy okazji sprawdzam sobie, szukam tego czegoś do czosnku, jak to się nazywa. A, żeby po prostu ten czosnek rozdrobnić. A w garnku gotuje się woda z octem na jajko w koszulce. Wyciągam małą miskę, biorąc rząbek czosnku właśnie przeciskam i będę się zabierać za resztę składników, czyli sól, pieprz i jogurt grecki. Sprawdzając co jakiś czas, czy woda z octem się zaczyna gotować. Szukam łyżki, soli, pieprzu oraz jogurtu greckiego. Wszystkie składniki staram się połączyć. Jak widzicie, musiałam otworzyć jogurt grecki. Ja wzięłam około pół łyżki właśnie jogurtu. Biorę kolejne przyprawy i je mieszam.
Jajka po turecku.
Ale zauważyłam, że mi się na łyżkę wsypnęło, a nie do miski. Ja sobie to mieszam, mieszam i wykładam rozsmarowuję to na talerz.
Pam, pam, pam.
Rzecz, której nie robię często, to jest makijaż. Przygotowuję sobie zawsze 4 paletki i tutaj mam paletkę z lusterkiem i mój pędzelek, który widzicie, że używam. Przy okazji zapalając światło rano. Pędzelek jest jakoś dziwnie wygięty. Rozprowadzam co najmniej jeden z kolorów jako główną bazę i resztę nakładam jako dodatki.
Często mam tak, że podczas makijażu albo za dużo się nałożę, albo <laughs> otwieram buzię i to wygląda komicznie. Zawsze sobie stukam czy czyszczę pędzelek przed nałożeniem kolejnego koloru i właśnie sprawdzam, czy właśnie ten kolor bazowy jest widoczny. Wybieram sobie też dodatkowe kolory i tutaj zastosowałam paletkę Miss Rose z Sia Star Blue, która po prostu jest nawet w porządnej cenie. Teraz właśnie szukam odżywki, którą też sobie nakładam na brwi, bo miałam właśnie z Avona takiej, że do brwi i rzęs, a tu jest do rzęs, a ja sobie na brwi nakładam. Więc wyglądam na skupioną, chociaż moja twarz jest wysypana. Najpierw brwi, potem rzęsy i jest git. Tutaj mam tusz do rzęs z Eveline Cosmetics i tą szczotkę, którą mi odradzano, ze względu na to, że ona nie podkręca grubości. Ale musiałam jakąś kupić, bo z Revolution mi się wcześniej skończyła. <laughs> Hehe. I właśnie sobie nakładam tylko na górne rzęsy, ponieważ mi się tak podoba i nie chcę się męczyć z dołem. A po wszystkim idę na przystanek, bo jadę do szkoły. I to wszystko w tym filmie, kochani. Jak się podobało, to coś zostawcie po sobie. Przy okazji tu mój regał. Więc do następnego. Pa!